Druga Księga Królewska, rozdział 24. Za jego dni wyruszył Nabuchodonozor, król Babilonu, i Joakim stał się jego sługą przez trzy lata. Potem zbuntował się przeciwko niemu. A Pan posłał przeciwko niemu oddziały Chaldejczyków, oddziały Syryjczyków i oddziały Moabitów i oddziały synów Ammona. Posłał ich na Judę, aby go zniszczyć, zgodnie ze słowem Pana, które wypowiedział przez swoje sługi proroków. Owszem, zgodnie z poleceniem pana spotkało to Judę, aby odrzucić go przed jego oblicza za zgrzechy, Manassesa, za to wszystko, co uczynił, a także za krew niewinną, którą przelał, bo napełnił Jerozolimą krwią niewinną, czego pan nie chciał przebaczyć. A pozostałe dzieje Joachima i wszystko, co czynił, czy nie są zapisane w księdze kronik królów Judy? I Joachim zasnął ze swoimi ojcami, a jego syn Joachin królował w jego miejsce. A król Egiptu już więcej nie wyruszał ze swojej ziemi, gdyż król Babilonu wziął wszystko, co należało do króla Egiptu, od rzeki Egiptu aż do rzeki Eufrat. Joachim miał osiemnaście lat, gdy zaczął królować, i królował trzy miesiące w Jerozolimie. Jego matka miała na imię Nehushta i była córką El-Natana z Jerozolimy. Czynił on to, co złe w oczach pana, zupełnie tak, jak czynił jego ojciec. W tym czasie słudzy Nabuchodonozora, króla Babilonu, wyruszyli przeciw Jerozolimie i przyszło do oblężenia miasta. Potem sam Nabuchodonozor, król Babilonu, nadciągnął przeciw miastu, a jego słudzy je oblegali. Wtedy Joachim, król Judy, wyszedł do króla Babilonu: on i jego matka, jego słudzy, jego książęta i jego dworzanie, i król Babilonu pojmał go w ósmym roku swego panowania. I wyniósł stamtąd wszelkie skarby domu Pana i skarby domu królewskiego i pokruszył wszystkie przedmioty złote, które wykonał Salomon, król Izraela, dla świątyni Pana, tak jak zapowiedział Pan. I przesiedlił całą Jerozolimę, wszystkich książąt i wszystkich dzielnych wojowników, dziesięć tysięcy jeńców oraz wszystkich rzemieślników i kowali. Nie pozostał nikt oprócz ubogiego ludu tej ziemi. Przeniósł też do Babilonu Joachina. A także matkę króla, żony króla, jego dworzan i dostojników tej ziemi zabrał do niewoli z Jerozolimy do Babilonu. Także wszystkich dzielnych mężów, w liczbie siedmiu tysięcy, tysiąc rzemieślników i kowali oraz wszystkich zdolnych do walki. Tych zabrał król Babilonu do niewoli, do Babilonu. W jego miejsce król Babilonu ustanowił królem jego stryja, Mattaniasza i zmienił mu imię na Sedekiasz. Sedekiasz miał 21 lat kiedy zaczął królować i królował 11 lat w Jerozolimie. Jego matka miała na imię Hamutal i była córką Jeremiasza z Libny. Czynił on to, co złe w oczach Pana, zupełnie tak, jak czynił Joakim. Z powodu gniewu Pana przyszło to na Jerozolimę i na Judę, aż odrzucił ich sprzed swego oblicza, a Sedekiasz zbuntował się przeciw królowi Babilonu.